Co druga osoba oglądająca ten film może mieć problemy z wątrobą w postaci stłuszczenia wątroby. Czy wiesz, że ten patologiczny stan zwiększa ryzyko marskości wątroby, ale także i raka wątroby? Dlatego w dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, jakie są nietypowe objawy sugerujące, że macie Państwo problemy z wątrobą. Otóż jedną z poważnych dolegliwości wątroby jest stłuszczenie wątroby. I jest to jedno z najczęściej diagnozowanych schorzeń tego narządu. I bardzo często możemy poprzez odczytywanie objawów naszego organizmu wywnioskować, że coś jest nie tak z naszą wątrobą jeszcze przed tym, zanim udamy się na konkretne badania. I właśnie o tym będzie dzisiejszy odcinek, czyli jakie objawy mogą świadczyć o tym, że mamy problemy z wątrobą. A jeśli jeszcze się nie znamy, nazywam się Marek Skoczylas, jestem lekarzem i promuję zdrowy tryb życia. No to wróćmy do tematu. Jeśli chodzi o stłuszczenie wątroby, możemy podzielić stłuszczenie na alkoholowe stłuszczenie wątroby, które jest konsekwencją no, nadmiernego spożywania alkoholu. Ale stłuszczenie wątroby może być także podłoże niealkoholowe i jest konsekwencją naszych błędów dietetycznych, ale także i naszej nadwagi. Dobra wiadomość jest jednak taka, że wątroba jest organem o wysokim potencjale regeneracyjnym. Zatem jej funkcje mogą być podtrzymywane nawet wówczas, gdy część komórek wątroby nie pracuje prawidłowo. I właśnie dlatego też stłuszczenie wątroby przez długi czas może nie dawać żadnych objawów. A kiedy symptomy już wystąpią, zazwyczaj mają niespecyficzny charakter i najczęściej nie są kojarzone właśnie z wątrobą. W związku z tym, że funkcje wątroby są bardzo wszechstronne, to zaburzenia funkcji tego narządu mogą prowadzić do występowania szerokiej gamy symptomów. Ale odpowiedzmy sobie na pytanie, kiedy dochodzi do stłuszczenia naszej wątroby? Otóż tłuszcz w wątrobie zazwyczaj kumuluje się, gdy dostarczamy zbyt dużo węglowodanów wraz z dietą. Jest to szczególnie powszechne u osób z nadwagą, ale może wystąpić także u osób z prawidłową masą ciała. Właśnie u osób z prawidłową masą ciała stłuszczenie pojawia się wtedy właśnie, kiedy popełniamy podstawowe błędy dietetyczne. I tutaj takim objawem charakterystycznym może być pojawienie się tak zwanej otyłości brzusznej, która bardzo często korelowana jest właśnie ze stłuszczeniem wątroby. Więc pierwszą taką cechą charakterystyczną, takim nietypowym objawem stłuszczenia naszej wątroby może być właśnie otyłość brzuszna.
Dalej, jeśli mówimy o tym, o tej przypadłości, musimy pamiętać, że jest ona związana z zespołem metabolicznym, który może przeplatać się z nadciśnieniem, wysokim poziomem glukozy we krwi, ale także wysokim poziomem cholesterolu. Więc ponownie o problemach z naszą wątrobą może poinformować nas poziom cukru, poziom naszego ciśnienia czy poziom cholesterolu. Idąc dalej, musimy przypomnieć, że tym problemom z wątrobą mogą towarzyszyć zaburzenia hormonalne. Mowa tutaj głównie ponownie o insulinooporności, ale także o zaburzeniach lipidowych. Ostatnio coraz więcej mówię o insulinooporności, więc już najprawdopodobniej wiemy, to znaczy wiecie Państwo, że insulinooporność to zmniejszona wrażliwość komórek na działanie insuliny. Insulinooporność ponownie będzie się objawiała przyrostem masy ciała, ale także, jeśli chodzi o nadmierne kilogramy, cechą charakterystyczną będzie trudność w zrzuceniu nadmiernych kilogramów. Więc przeanalizujmy ścieżkę. Insulinooporność może prowadzić do stłuszczenia wątroby. Zatem, jeśli będziemy wiedzieli, jakie objawy daje nam insulinooporność, na ich podstawie także możemy przypuszczać, iż mamy stłuszczoną wątrobę. Zatem objawami insulinooporności mogą być senność po posiłku, wzmożona ochota na słodkie przekąski, chroniczne zmęczenie, bóle głowy, rozdrażnienie czy problemy z koncentracją. Podobnie jak wcześniej, insulinooporności oczywiście będzie towarzyszył wzrost poziomu glukozy we krwi i zaburzenia stężenia insuliny. Przy podwyższonym poziomie glukozy w wyniku insulinooporności może pojawić się także wzmożone pragnienie w nocy, nadmierne wydalanie moczu, świąd naszej skóry, wolniejsze gojenie się ran czy częstsze infekcje układu moczowego. I przypominam, że to wszystko ponownie może świadczyć o tym, że mamy już stłuszczoną wątrobę. Dalej, powiedzmy o cholesterolu. Wątroba odpowiada za metabolizm cholesterolu, zatem stłuszczeniu wątroby może towarzyszyć wzrost poziomu cholesterolu we krwi. Kolejno problemami, które mogą sugerować zaburzenia pracy naszej wątroby, są specyficzne objawy, ale tym razem tylko u mężczyzn.
W niektórych przypadkach u mężczyzn może rozwinąć się tak zwana ginekomastia. Pod tym pojęciem kryje się powiększenie gruczołów piersio-, piersiowych u mężczyzn. Dzieje się tak dlatego, że w wątrobie jest, wątroba jest organem odpowiedzialnym za metabolizm estrogenów, czyli żeńskich hormonów płciowych. Przypomnę, że w niewielkiej ilości estrogeny także występują u mężczyzn. Zatem, gdy przemiany żeńskich hormonów płciowych w wątrobie zostaną zakłócone, może dojść paradoksalnie do zwiększenia ich poziomu i właśnie wtedy u mężczyzn może dojść do ginekomastii. Kolejnym nietypowym objawem problemów z wątrobą mogą być problemy z gojeniem się, czy na przykład sporadycznie występujące siniaki lub krwawienia niewiadomego pochodzenia. Dzieje się tak dlatego, że w wątrobie syntetyzowane są czynniki krzepnięcia krwi. Jeśli zostanie zaburzona ich synteza, może dojść do sporadycznych krwawień, łatwego powstawania siniaków, czy nawet krwawiących dziąseł. Jeśli jednak stłuszczenie wątroby zacznie przekształcać się w bardziej poważny stan, czyli w martwicę, marskość wątroby, wtedy może dochodzić do gromadzenia się bilirubiny w naszym organizmie, a bilirubina będzie powodowała charakterystyczne żółte zabarwienie naszej skóry, ale także naszych oczu. W tych bardziej zaawansowanych etapach stłuszczenia wątroby, mniej więcej w momencie przejścia do marskości mogą pojawić się już bóle w prawym nadbrzuszu, naczyniaki na brzuchu, ale także na klatce piersiowej. Więc jeśli ktokolwiek z Państwa ma powyższe objawy, warto wykonać sobie badanie naszej wątroby. Badaniem, które wykryje nam stłuszczoną wątrobę, jest proste badanie U S G. Niebolesne i nieszkodliwe i w dodatku w miarę tanie. A ja dziękuję za obecność na moim kanale. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się Państwu podobał. Jeśli tak, to proszę o łapki w górę i widzimy się już niebawem. Do usłyszenia.